Dobry wieczór, panie Zenonie.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Miło mi pana bardzo widzieć na Roztańczonym Narodowym już po pierwszym występie. Jak samopoczucie?
Bardzo dobre, super. Teraz w sumie jest bardzo dużo artystów w tym roku, także graliśmy tak zwany medley, taki bloczek, który się składał z trzech piosenek, z trzech króciutkich połączonych ze sobą piosenek, czyli była piosenka Przez twe oczy zielone, Życie to są chwile i Pragnienie miłości. I jeszcze czekają na mnie dwa wyjścia. Jeden zaśpiewamy ze Sławomirem piosenkę Tańcz, no i oczywiście nasz wspólny kawałek Złoto.
Ja to mam wrażenie, że tutaj prawie cały stadion jest właśnie dla pana, bo zawsze zauważyłam, że jak się pojawia w liście artystów Akcent, to ludzie wow, wow.
No to bardzo miło, bardzo miło. Ja jestem tutaj ósmy raz, właściwie od samego początku, jak tylko właśnie te koncerty zostały zorganizowane pierwszy raz na Stadionie Narodowym, to jestem od samego początku. No i co roku jest koncert inny, co roku jest po prostu inny dobór artystów i o to głównie chodzi właśnie, każdy znajduje coś dla siebie.
A dla pana taki występ na przykład na Roztańczonym Narodowym to jest taki chleb powszedni, czy jednak coś, do czego się bardziej pan przygotowuje?
No bardziej, bardziej to jest taki koncert wyjątkowy. Tutaj przecież na tym stadionie i nasza reprezentacja wygrywała swoje wspaniałe mecze. No i w roku 2015 przecież tutaj po wygranej, tak, nasza reprezentacja właśnie po wygranej w meczu z Irlandią, później pojechała na Mistrzostwa Europy i zaśpiewali w szatni piosenkę Przez twe oczy zielone, która stała się właśnie mega, mega hitem.
Dokładnie, tak było.
Ale to koncert wyjątkowy, taki inny po prostu, no wspaniała scena, świetne nagłośnienie, dużo ludzi, no tutaj no po prostu mega, no to jest taki prawdziwy koncert, kojarzy się z koncertem jak na Wembley, czy coś takiego, <laughs> no niesamowite wrażenia.
Mhm. Czyli na przykład jadąc na przykład na pana koncert w jakimś mieście, on będzie się różnił od takiego występu telewizyjnego?
No na pewno, oczywiście, tak, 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 no bo tutaj wiadomo, mówię, że jest świetne nagłośnienie, fajna cała oprawa muzyczna, świetna cała ściana LEDowa, no to zupełnie, wiesz, no to robi robotę.
Mhm. Ostatnio widzieliśmy się na ramówce Polsatu przed nagrywaniem Disco Stara. Właśnie jeszcze raz ogromne gratulacje. Pierwszy raz pan jako juror, jak samopoczucie w ogóle, że przychodzą artyści i są wystawiani na pana opinię.
Tak. No powiem, że niełatwo jest oceniać. Akurat w tym roku mamy poziom bardzo, bardzo wysoki. Wszyscy uczestnicy i wokalistki mamy wokalistów, mamy zespoły, które grają i muzykę taką dyskotekową, i muzykę w klimatach lat 90.
Mhm.
I taki folklor i góralski i tak dalej. Także naprawdę mamy bardzo ciężki orzech do zgryzienia. Dużo właśnie świetnie śpiewających osób i program robiony w profesjonalny sposób, bo od razu właśnie w tym największym studiu polsadowskim.
Dokładnie.
No także do tej pory już było chyba 8 edycji, ale to było tak no kilka poziomów niżej. A teraz ja od razu z grubej rury wyskakuję jako na fotel jurorski i w takiej fajnej scenerii, fajnym całym takim, całej otoczce.
A czym trzeba się wyróżniać, żeby pan nacisnął zielony albo czerwony?
Słuchaj, na razie to my spośród tak, z tych uczestników ponad setki chyba musieliśmy nawet najpierw wybrać 24 osoby.
No to ciężko, nie?
Później do półfinału wybraliśmy już ósemkę i 8 grudnia będzie wielki finał. No i z tej ósemki musimy wybrać jedną osobę, która śpiewa najlepiej. Ale to wszystko na to się składa, po prostu i umiejętności wokalne, no i po prostu to, jaką kto jest osobą, sposób bycia na scenie i tak dalej. Czyli tutaj tylko śpiewanie samo to nie wchodzi w grę. My patrzymy na całokształt, na całą osobę, jak ona się zachowuje, jak ona się wypowiada i tak dalej. Także to jest wszystko bardzo ważne.
No właśnie ostatnio też na planie Disco Star pojawił się pana syn Daniel i wszyscy się zastanawiamy, czy on też spróbował swoich sił tam.
Nie, właśnie nie. Daniel się pojawił, Daniel mieszka w Warszawie i ja go po prostu wziąłem, jak nagrywaliśmy te dwa półfinałowe odcinki, to Daniel po prostu przyszedł tam sobie porobił kilka zdjęcia, chciał się zapoznać z moimi kolegami, chociaż on już dużo osób zna, ale to fajnie, przyjemnie sobie spędziliśmy 2 dni tutaj właśnie w Warszawie. Później piątek, wczoraj miałem dzień wolny, to sobie troszkę pojeździliśmy po zakupkach, bo już nie wracałem po czwartkowym dniu do domu w piątek, tylko właśnie już dzisiaj od samego rana próby.
Mhm.
No i jak tutaj przyjechałem o godzinie 11, to dopiero wyjadę stąd o 23 wieczorkiem.
A czy ta informacja, która poszła gdzieś w eter, w media, że współpraca Daniela właśnie z Marcinem Millerem, to będzie coś, co wyjdzie, czy...
Nie, na razie, ale to czas pokaże.
Pokażę.
<laughs> Czas pokaże, słynne moje powiedzenie, nic nigdy nie wiadomo. Jeżeli stwierdzimy, że mamy jakąś taką piosenkę, że możemy ją zaśpiewać albo w duecie, albo na przykład z Marcinem, czy ze Skolimem, to dlaczego nie?
No właśnie.
Wiesz, to ja, jeżeli fajny temat, coś wymyślimy fajnego, coś fajnego skomponujemy, to na pewno każdy chętnie się przyłączy do takiego projektu.
No właśnie, a jak wygląda współpraca też na planie właśnie z Marcinem, z Magdaleną i ze Skolimem?
Super, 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 bardzo fajnie. No, Skolim jest osobą przesympatyczną. Ja siedzę obok Skolima, z lewej strony, z prawej strony siedzi Madzia, troszkę dalej siedzi Marcin. Słuchając właśnie występów, wspólnie komentujemy, jak, tak. No oczywiście to bardzo fajne, bardzo miłe. Naprawdę bardzo wysoki poziom prezentują. Czasami jakaś tam wokalistka czy wokalista zaśpiewa, ja na Marcina, Marcin na mnie. Wow, można, kurde.
Można.
I śpiewanie przeponką i tak dalej, naprawdę, kurde, można, od niektórych uczestników możemy my sporo się nauczyć.
A może jakaś wspólna piosenka stołu jurorskiego?
No mówię, nie wiadomo, zobaczymy. Czas pokaże, czas pokaże.
Panie... Dokładnie. Panie Zenonie, ostatnio też media obiegło wideo, jak zabrał pan na koncert, na scenę swoją wnuczkę.
<laughs>
Czy tutaj talent gdzieś muzyczny po dziadku odziedziczony?
Laura jest, ona akurat teraz skończyła 5 latek 12 lutego. Ja ostatnio właśnie grałem na koncercie niedaleko Poznania.
Mhm.
Na takich największych targach rolniczych w Bednarach, jeden z największych targów w ogóle w Europie. No i a że Laura tam dosłownie bliziutko mieszka, koło Konina, no to przyjechała właśnie z dziadkiem i z kolegą. No i rzeczywiście ja śpiewając piosenkę, bo zauważyłem, że podśpiewuję wszystkie moje piosenki, patrzę, śpiewam Dziewczyna z klubu Disco, podśpiewuję, nuci, śpiewam Królowa Nocy, nuci. Zaśpiewałem, zacząłem śpiewać Przez twe oczy zielone, właśnie zaprosiłem Laurę. No tak troszeczkę jakościowo ten filmik, bo ktoś tam nagrywał i po prostu nas przekrzykiwał, że słabo słychać, jak Laura śpiewa. Ale jest osobą, widzę, że bardzo umuzykalnioną, w ogóle w domu sobie włącza, czy słucha, nie wiem, czy w telewizji, czy w radio piosenek i śpiewa fonetycznie w różnych językach. A to po włosku dziadek, znam, mam taką piosenkę, mama, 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 Maria, mama. Ja mówię, to pewnie, Laurka, ja piosenkę tę mówię, też się uczyłem <laughs> kiedyś, mając lat, no może troszkę mówię więcej niż ty, ale też właśnie śpiewałem tak fonetycznie, czy to piosenki zespołu Boney M, czy Eruption, czy Modern Talking. No i fajnie, fajnie, ekstra. Pięknie. No Laura chodzi do przedszkola, przychodzą panowie, prezentują różnego rodzaju instrumenty muzyczne, a to jakiś tam puzon, a to flet poprzeczny, flet prosty, jakieś tam instrumenty perkusyjne i zawsze Laura pierwsza tam jest zainteresowana, także no widać, że dziewczynka taka wszechstronnie uzdolniona i śpiewa, i tańczy. <laughs> No super.
Czyli za kilka lat jak przyjdzie do dziadka i powie, dziadku, śpiewamy razem, to dziadek się zgodzi.
Zobaczymy, zobaczymy, tak.
Czas pokaże.
Czas pokaże, czas pokaże.
Panie Zenku, ja też dostałam prośbę od fanów zapytać się, czy, wprost zapytam, czy pana Zenona można kiedyś spotkać na zakupach w Biedronce?
Tak. Ja w różnych sklepach jestem na zakupach.
Czyli można pana spotkać normalnie, bo niektórzy się wyzyskują, że tak powiem, innymi, bo się wstydzą.
Ja chętnie chodzę po różnego rodzaju galeriach właśnie, czy to w Białymstoku, czy nawet ostatnio byłem w Warszawie. Chodzę, przechadzam się, lubię robić zakupy, może nie aż tak chętnie, także, że jestem jakimś tam, nie wiem, taki, że coś muszę kupić, bo będę chory, czy coś takiego. Nie, ale coś fajnego sobie znajduję, to muszę kupić jakieś fajne, czy fajną marynarkę, czy fajne stroje, czy nie wiem, jakieś fajne spodnie, fajne buty na scenę, chociaż z tym jest ciężej. Jeżeli coś, jakąś marynarkę, to mam swojego krawca, gdzie szyję po prostu rzeczy, bo wszystko musi być dopasowane, a nawet jak coś kupuję, to zaraz muszę przerabiać, a to rękaw jest za długi, a to spodnie, wiesz, i tak dalej.
A z czego to wynika? Po prostu zawsze czegoś brakuje?
No ciężko jest kupić w ogóle tak, żeby było dopasowane na mnie.
Czy inna wizja?
Zawsze tam rękaw jest za długi, a jak spodnie się kupuje, to spodnie są też przydługie. Zawsze mam swoją krawcową też, gdzie chętnie robię te wszystkie przeróbki.
Ale czy fani mogą się dowiedzieć? Spotkają Zenka Martyniuka robiącego zakupy w Biedronce, na przykład po bułki rano na śniadanko?
No ja akurat po takie poranne zakupy to często jeździ żona, ale ja chodzę po różnego rodzaju sklepach, także
Panie Zenku, a kto u państwa w rodzinie dba o pieniądze? Kto tutaj rozdaje, że tak powiem, karty?
Wspólnie, wspólnie. I ja, i żona, u nas nie ma tak, że ktoś <laughs> tam dba. To znaczy kto dba?
Czyli rozumiem...
Ja pracuję, tak akurat żona nie pracuje. To
No właśnie, dlatego też takie pytanie, czy po prostu państwo mają osobne konta, czy jedno wspólne?
jedno wspólne mamy.
Czyli tak jak każde małżeństwo.
Tak.
Pełne zaufanie.
Oczywiście.
Panie Zenonie, ostatnie pytanie. Tu już trochę czasu minęło od ślubu Faustyny i Daniela. Jak w ogóle relacje z Faustyną?
Bardzo dobre. Dzisiaj zresztą jest też Faustyna.
Też ją właśnie widzieliśmy.
Jest Faustyna, jest Daniel. No wiesz, oni są, bardzo się kochają i są ze sobą, dlatego się pobrali. No <laughs> i niech będą szczęśliwi.
A widzi też pan zmiany w swoim synu, odkąd jest tak zakochany i po ślubie?
Tak, tak. Wydaje mi się, że tam kiedyś wcześniej to był taki okres troszeczkę niespokojny, tak że Daniel może tam troszeczkę jeszcze nie dorósł do pewnych rzeczy, ale w tej chwili wszystko się uspokoiło, wszystko się ustatkował i jest okej.
Panie Zenonie, czego ja mogę panu życzyć na koniec?
Tutaj jest bardzo gorąco.
Czego tylko na koniec mogę życzyć?
<laughs> Czego można życzyć? No, ja nie wiem, fajnych pomysłów muzycznych, zdrówka, chociaż dla mnie zdrowie dopisuje. Mam bardzo dużo, bardzo dużo świetnych pomysłów muzycznych. Chciałbym tylko wszystkie je zrealizować. Już w tym roku wydałem, nie pamiętam, chyba 7 albo 8 w ogóle nowych teledysków, a jeszcze chyba światło dzienne ukażą 2 teledyski.
No to czekamy. Więc ja życzę dużo szczęścia z muzyką, dużo szczęścia w życiu prywatnym i czego sobie pan jeszcze wymarzy.
Dziękuję. Dziękuję pięknie.
Dzięki bardzo, do zobaczenia.
Dziękuję.